Molestowanie zamraża. Wiecie, dziewczyny, jestem po mega, mega trudnej sesji z dziewczyną, która była molestowana w dzieciństwie. Zresztą oczywiście to nie jest pierwsza sesja, ale bardzo, bardzo mnie poruszyła. Dostałam zresztą pozwolenie od niej, żeby o tym Wam opowiedzieć, bo ten schemat powtarza się z, właściwie z wszystkimi osobami, z którymi pracowałam z molestowaniem z dzieciństwa. Mianowicie to jest taki schemat, że zobaczcie, małe dziecko, mała dziewczynka, którą molestuje ktoś starszy, w tym przypadku to był nastoletni brat, często to są w ogóle dorośli mężczyźni. Jak czuje się dziewczynka? Totalnie bezbronna. Tam jest oczywiście ogromny wstyd, ogromny lęk, poczucie osamotnienia, poczucie totalnej bezbronności, takie, taka, takie odcięcie od wszelkich sił, no bo dziecko nie może nic zrobić. I tutaj oczywiście też bardzo będę mocno, zawsze to mówię mocno, żeby kiedy przychodzi poczucie winy, żeby przypominać sobie, żeby sobie uświadamiać, to nie była twoja odpowiedzialność. To była odpowiedzialność tego dorosłego, tej osoby starszej. Ty jako dziecko nikt, nic nie mogłaś zrobić. I oczywiście to nie jest tak, że sobie to powiemy i od razu jesteśmy uleczone. Ja pracuję czasami dłuższy czas z dziewczynami nad tym, żeby to uwolnić, bo tym się właśnie zajmuję, uwalnianiem najtrudniejszych doświadczeń. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że ten schemat, ten wzorzec, który zapisał się w ciele pod tytułem jestem zamrożona, nic nie mogę zrobić, on potem w dorosłym życiu niestety do nas wraca. On jest tak mocno zapisany w ciele, że w momencie, kiedy mamy na przykład do czynienia z jakimś autorytetem, albo z kimś, kto w hierarchii w pracy jest wyżej, albo z kimś starszym, to nieświadomie oczywiście odpala nam się to poczucie nic nie mogę zrobić. I wtedy ktoś nas przekracza, ktoś na nas krzyczy, ktoś nas karci, ktoś mówi okropne rzeczy albo coś na nas wymusza, a my jesteśmy jak sparaliżowane, tak? Czyli odpala się w naszym ciele ten schemat, tak? Czyli jestem bezbronna, czyli to takie spięcie, to takie nic nie mogę zrobić. I jeżeli ktoś mówi, a po co się grzebać w dzieciństwie, bo przecież ja już jesteś dorosła, to świadczy to o totalnej nieświadomości, jak działają wzorce, jak działa podświadomość. Przecież my tego nie chcemy świadomie, ale podświadomie odpala się Ja jestem niżej, ktoś jest większy, ktoś ma nade mną władzę, ja nie mam sprawczości. I to jest podświadome. I teraz popatrzcie na te momenty w swoim życiu, kiedy właśnie przy kimś was sparaliżowano, kiedy była gula w gardle, kiedy był ścisk, kiedy był ścisk w brzuchu, kiedy całe ciało krzyczało nie, a jednocześnie nie można było tego powiedzieć. Czyli odpala się ten wzorzec, jestem bezbronna, jestem bezradna, jestem jak to dziecko. Dlatego trzeba tam zajrzeć, dlatego trzeba uwalniać te traumy, dlatego że one nie są tam sobie daleko i właściwie to jest zamierzchła przeszłość. Nie, to wpływa bardzo konkretnie na nas dziś. Więc jeżeli masz takie poczucie zamrożenia, masz nieuleczoną traumę, bo ktoś cię być może nadużył w dzieciństwie i ten ktoś był większy, starszy, miał władzę, to dzisiaj w sytuacjach, kiedy jest podobny trochę układ, czyli ktoś niby ma większą władzę, bo oczywiście to nie jest to samo, to nas paraliżuje. I dopóki my tego nie uwolnimy, dopóki nie zmierzymy się z, z tą bezradnością dziewczynki, z tym ogromnym lękiem, z tym wstydem, że ja nie mogę nic zrobić, to jest zapisane w twoim ciele. Dopóki tego nie zmienisz, to nie będziesz umiała się przeciwstawić. To, to poczucie zamrożenia, oczywiście po co ono było? Po to, żeby się ochronić, żeby w ogóle przetrwać tę sytuację, żeby jakoś, jakoś no, no nie przychodzi mi inne słowo do głowy, jak przetrwać. Żeby przetrwać ten cały wstyd, lęk, ból, osamotnienie, poczucie. Często dziewczyny takie rzeczy, takie słowa mówią, czułam się brudna, czułam się zbrukana, czułam się taka oślizgła. Czyli zobaczcie, my bierzemy gdzieś na siebie odpowiedzialność za tego drugiego, starszego człowieka, że to ja jestem ta zbrukana. Nie, kochana. To nie była twoja odpowiedzialność. Byłaś tylko dzieckiem. Byłaś małą dziewczynką. To nie jest twoja odpowiedzialność. I dopóki ty to bierzesz na siebie, dopóki ty gdzieś karzesz się za to, to nie pójdziesz dalej. Wiele takich procesów przeprowadziłam i naprawdę można się z tego uleczyć, można to uwolnić. Nie jesteś skazana na tożsamość tej ofiary do końca życia, bo to jest kluczowe. Czy my chcemy, żeby to mówiło o naszej tożsamości dziś, po wielu, wielu latach? Czy my dalej chcemy być w tym miejscu ofiary?
Poczuj, pomyśl, bo jeżeli ty dzisiaj jesteś zamrożona, to nie tylko w jakichś skrajnych sytuacjach, ale w wielu codziennych sytuacjach nie będziesz umiała się przeciwstawić, nie będziesz umiała postawić granicy, nie będziesz umiała tupnąć nogą i powiedzieć dość, bo wystarczy ten trigger w postaci tego: jestem niżej, jestem gorsza, jestem bezbronna, jestem zależna, jestem mniejsza, jestem głupsza, ktoś ma władzę nade mną i to ci się odpali, że ty nie możesz nic zrobić, a to nie jest prawda. To jest tylko wzorzec, mechanizm, który ci się odpala i który możesz przekroczyć. To nie jest żadna prawda o tobie. Przyjdź dzisiaj na wieczorne warsztaty. To będzie pierwszy krok. Oczywiście nie zmieni to całego twojego życia, ale to będzie pierwszy krok, żebyś zaczęła się odmrażać, bo to zamrożenie, to taki, ten taki paraliż, to powoduje, że nie jesteś w stanie się obronić. Także dzisiaj zdecydowałam się zrobić takie mini warsztaty wieczorne o dziewiętnastej, na których zrobisz pierwszy krok do tego, żeby twoje ciało zaczęło się rozmrażać, czyli żeby zaczęły się uwalniać te emocje, które utknęły, które się zablokowały, bo jako dziecko nie mogłaś nic z tym zrobić, ale dzisiaj już możesz. Przyjdź koniecznie, nie warto tak żyć.